Klikamy na okładkę książki Kurs języka niemieckiego. Przechodzimy do zakładki Ćwiczenia ze słówek. Wybieramy interesujący nas podręcznik. Klikamy na Ćwiczenia ze słówek Book jeden. Drugie zadanie to przetłumacz z języka polskiego na język niemiecki. Wybieramy Lekcję, a następnie rozpoczynamy kurs. Przechodzimy do rozwiązywania ćwiczenia. Po udzieleniu odpowiedzi klikamy Finish Attempt, a następnie Zatwierdź wszystkie i zakończ. Ukazuje się podsumowanie naszego zadania. Po najechaniu kursorem na czerwone pole możemy sprawdzić prawidłową odpowiedź. Aby wyjść i rozpocząć inny kurs, klikamy Zakończ ocenianie.